Dragomis, a dzisiaj widzimy się w kolejnym odcinku z Unturned. Tak, to już chyba trzeci odcinek. Tym razem musimy jechać do miasta, bo muszę coś znaleźć do jedzenia, a potem chyba wyruszymy na wojsko. Kurde, jak widzicie, 60 HP się biło z zombiakami, to źle. No ale to coś wolno jeździ. Mam nadzieję, że coś w mieście będzie lepszego. O, bose, bose, dobra. Jedzenie, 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 jedzenie. Nie ma. Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej. O, zombiak mnie goni.
Stój! Ręce do góry! Ręce do góry!
A ty co? Dobra. No, znaczy,
Kim ty jesteś?
ja tam mieszkam.
Gdzie? Tam?
No, na farmie. Czekaj, bo mi auto zombie...
Na farmie?
Tak.
Nie spodziewałem się, że ktoś tam mieszka.
No widzisz, no. Niektórzy lubią mieszkać na farmie, hehe. A ty co tu tak samotnie robisz?
Ekspie, zombiaki zabijam. To znaczy, no żyję.
<laughs> Jeszcze.
No.
Ej, ej, chodź. Chodź, pokażę ci coś. Chodź, chodź. Gdzie ty jesteś?
Czekaj, panie, poczekaj pan.
Gdzie ty jesteś?
Bo bandaże robię.
No gdzie ty jesteś? Chodź tu! Łap w zęby.
Kałamanga.
W zęby łap. Tak. Dobra, on się zaciekawi tam tym czymś, to my uciekamy. Idziemy, może nie zauważy.
Uuuu, ale fajne. A pociąg mnie razi, ała. Ała.
Dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy.
O, płotki.
Uciekamy. To jest jakiś psychopata. Albo może się z nim zaprzyjaźnię.
Ej, panie!
Chociaż nie. Co?
Panie, panie!
Co ty chcesz? Co mnie będę...
Masz pan tablet?
Co mnie...
Masz pan tapsy? Masz pan retinoskorbin?
<laughs> Mam.
A masz pan? Bo mnie choroba wzięła.
A mam, to chodź.
Gdzie pan jest?
Zobacz, co znalazłem.
A patrz, ja mam! Jestem ninja.
Idź pan, kurde, jakiś pedofil czy co, że za mną, że mnie śledzisz.
To na strzała i do...
Ej, panie.
No co ty chcesz, no?
A powiedz mi pan, skąd ty żeś pan wziął taki sprzęt? Przecież to jest wojskowe.
Widzisz. Nie dla psa kiełbasa. Za biedny jesteś.
Wpieprzyłeś się do bazy wojskowej.
Mhm. Nie, leżało.
Przyznaj się.
Nie.
Ty, słuchaj. Ej, słuchaj mnie, panie, słuchaj mnie.
No, no.
Mam taki pomysł.
No, no.
Tam, hen daleko, tam za morzami, górami, lasami, tam dalej, tam w pizdu blisko, jest taki helikopter, rozbity, nie?
No. <laughs> Ej, no ja tam byłem. Nie, nie idę tam, nie idę. Tam jest chuj zombiaków, nie idę.
Ale no, słuchaj panie.
Nie,
Ale słuchaj mnie,
ale nie, ale...
ale.
A ja tam nie pójdę.
No.
Nie idę tam. Za dużo zombiaków.
Idziesz i kropka.
Nie. Idź pan, kurek.
Dobra. To ja pożyczam twój wóz? <laughs>
Tym bardziej, że to nie mój, ale okej. Bez komentarza. Idź pan se w kit.
To który jest twój?
Któryś na pewno.
Ty, ej, słuchaj, ale posłuchaj mnie.
No.
A może by tak mały sojusz?
Ale są dwie, jedna daje, druga nie. O.
Ej, słuchaj.
Nie.
Dlaczego to się ciągle świeci?
Nie wiem, idź mu się zapytaj. Zapytaj się, dlaczego świeci. Moja wina, że świeci.
A dobra, ja biorę twój wóz?
No to na razie. I tak miałem inny wziąć. Ty, ale zaczekaj, bo ty jesteś takim ala gorylem, to może pojedziesz ze mną na te...
Ej, nie, ale słuchaj mnie. Bo,
Może pojedziesz ze mną, ale...
ale poczekaj, panie, gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Panie, gdzie jesteś?
Daleko. Właśnie daję pić wozowi.
A, słuchaj mnie. A może by tak mały sojusz?
No.
Bo wiesz, bo w kupie raźniej.
Aha.
Znaczy, nie w takiej kupie, że z dupy.
No dobra, dobra. A gdzie ty jesteś? No chodź, bo ja tu chcę odjechać.
Przy karetce! Przy karetce mnie odwożą.
No chodź tu.
Lecę, pędzę. Lecę, bo chcę.
No, zoomuję cię.
Lecę, bo chcę.
Nie.
Ręce do góry ma. Ręce do góry.
Pod samochód się wciągnął. A idź pan. Wyjazd, to moje auto. To co? To sojusz, tak?
Elo.
No cześć.
Tak.
To sojusz, tak?
Ale w ogóle to mam na imię Rex.
Aha.
Jak ty pies, Reksio.
Reksio, aport i do kijoszka rzucić gdzieś tam daleko.
Pamiętaj, że ja mam spluwę, a ty nie jesteś uzbrojony aktualnie teraz.
<clears throat> Nie? Czekaj, no to skoro
Ale za kierownicą żeś nie był.
mamy sojusz,
Łom.
to nie mam tej rzeczy, ale okej. Chodź tu, chodź tu pan, chodź.
Ale żeś się tu urządził. Żeś się tu urządził i no.
Masz tu.
Kici, kici. <gasps> Narkotyki!
Tak, smacznego. Dobra. Dawaj, jedziesz czy nie?
Aaaa.
Strzyknij se to już, dawaj, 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 dawaj. Masz latarkę, nie?
Nie.
To źle. Bardzo źle.
Ej, a gdzie my jedziemy? Gdzie my jedziemy tak w ogóle?
No na wojsko.
Ale do bazy czy na helikopter? Oj, sorry.
No ty nie strzelaj, bo cię wykopię za chwilę, wyleci przez te drzwi.
Przepraszam. Czekaj, ja żem go przełączył na tryb bezpieczny. To już nie wyczyni.
To te weź idź do tyłu, tak bezpiecznie się będę czuł, idź do tyłu na siedzenie.
Dobra, słuchaj, to jedziemy na...
Śmieszne, nie?
A teraz ci
Podczas jazdy zmieniać miejsce siedzenia. Aha, dobra.
Ej, słuchaj.
Ty, bo jakie murzyny są obok. Ej.
Teraz ja ci mogę od tyłu kulkę w łeb wpakować.
To idź na drugie miejsce z tyłu. Boję się ciebie. O, tam możesz zostać.
A teraz mogę od boku, od tyłu.
No to nie, to idź koło mnie.
<laughs>
Pomocy, pomocy, jak pedofil u mnie siedzi w aucie. Ty, wiesz, że ci ta katana wychodzi poza auto?
Co?
Śmiesznie. Ta katana poza twoje auto, poza moje auto wychodzi.
Ty, a może jakąś mapę albo co? Masz jakiegoś GPS-a tutaj?
Nie, no widzisz, że to takie wielkie gówno nic nie daje. Nie? Najlepsze to tu są chyba reklamy. Widziałeś tam tę reklamę? Banana coś? Dobra.
Nie.
Na 3-4 będziesz
Ty, ej, skręć! Ej, skręć w lewo, skręć w lewo!
Nie.
Skręć w lewo.
Nie.
Nie?
Nie.
To nie. No to nie.
W drodze powrotnej.
Ja rozumiem, że ty masz latarkę albo coś też, nie?
Nie.
No to źle.
Na 3-4 wyskakuj. Ci radzę.
3, 4!
<laughs> Jeszcze nie. To złe. Nawet nie policzyłem, ale wyskoczyłem.
Czekaj, sprint robię, robię tu.
Ja tam czepię się, ja tam idę do przodu, han przed siebie. Zbieram jakieś te bandaże, o. O, o.
Ja zostaw mi coś, zostaw mi coś.
O, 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 dali, chodź tu!
Widzę, jak się za tobą czołga.
No i dobrze, tylko że ja mam młotek, młoteczek, który idzie na strzała. Tam jest... Czekaj, czekaj, czekaj. Oświetlę nam drogę, oświetlę nam drogę.
O, mam lepszy plecak.
Oświetliłem nam drogę.
Uważaj, idzie, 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 idzie. A tu do mnie.
Ja tam idę na górę. Mam nadzieję, że tu jakiś strój ninja znajdę, bo tu stroje są fajne. Beretta. To ty przeszukuj tamtą stronę, a ja tą będę przeszukiwać. Znaczy... Ty, ciemno tu, nic nie widzę.
Rozumiem cię.
Dobrze. Ty.
I gówno!
A i zbieraj bądź.
Znalazłem tylko manierkę. Ej, znalazłem tylko manierkę.
Zbieraj bądź i klipy, okej? Mi się do pistoletu nadadzą.
Te. Gdzie?
Co ty tam znalazłeś?
Ja chcę zobaczyć Digla.
Daj mi go! Ale już!
Nie.
Ale już!
Nie. Nie.
Ta, idź po tamte... Ej. <laughs> Właśnie cię coś zaczęło gonić. O, chociaż nie, ja sobie to zabiję. Więcej expa dla mnie. Ej, ciemno tu, ty nie znalazłeś żadnej latarki? Serio?
Nie.
Aha.
Mam tylko kanister, ale on się raczej nie nada na nic.
Aha, okej. Okej. Ok. Dobra, tu nic, tu nic, tu nic. Ciemno tu jest jak normalnie.
Ale znalazłem dużo modułów do broni. Ała, połamałem się!
Aha, no okej.